Kluczowe pytanie, jak głęboki będzie ten kryzys. I można tutaj ewentualnie powiedzieć, w tych czarnych scenariuszach taki kraj jak Niemcy może być nawet bardziej dotknięty niż niektóre kraje południa, bo Niemcy mają gospodarkę dość otwartą, dość zależną od eksportów, na przykład do Chin albo do Stanów Zjednoczonych. I w ten sposób to może bardzo mocno uderzać w niemiecką ekonomię. I myślę, że to jest też zresztą czynnik, który trzeba wziąć pod uwagę w dyskusjach o budżecie i o strefie euro i o solidarności na ogół. Niemcy jakby mają jeden wielki atut i to oczywiście jest solidny budżet i to jest zdolność kredytowa. I na podstawie tego minister finansów razem zresztą z ministrem gospodarki dość wcześnie, bardzo mocno skonstruowali i taką tarczę antykryzysową, gospodarczą i finansową. Think tank z Brukseli, Bruegel, porównuje działania, takie tarcze narodowe różnych krajów europejskich, ale też w skali globalnej. Jaka jest wielkość takich działań w porównaniu do produktu krajowego brutto? I tutaj Niemcy mają bodaj największy udział, jeżeli weźmiemy pod uwagę nie tylko takie zastrzyki i stymuli bezpośrednie, ale też gwarancje, to jest to aż do 60% niemieckiej siły gospodarczej, które państwo chce właśnie dać jako wsparcie własnym przedsiębiorcom, własnej gospodarce. To był bardzo mocny, mocny sygnał. Polska oczywiście, jak powiedziałaś, bardzo mocno jest związana z tym i dlatego jesteśmy w jednej łódce.